Witam na kanale English Today. Tytuł tego odcinka to Matura pisemna dwa tysiące dwadzieścia trzy z języka angielskiego na poziomie podstawowym i rozszerzonym, czyli co dokładnie musisz wiedzieć. Odcinek opracowano na podstawie informatora o egzaminie maturalnym z języka angielskiego. A zatem zaczynamy. Część pisemną egzaminu maturalnego możecie zdawać na dwóch poziomach, na poziomie podstawowym i rozszerzonym. Czas trwania egzaminu na poziomie podstawowym to sto dwadzieścia minut, a na poziomie rozszerzonym sto pięćdziesiąt minut. Jaki jest charakter egzaminu? Poziom podstawowy to przedmiot obowiązkowy, podczas gdy poziom rozszerzony może być to was, wasz przedmiot dodatkowy. Kto ocenia? Niezmiennie egzaminatorzy Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, zarówno poziom podstawowy, jak i rozszerzony. No i teraz części arkusza egzaminacyjnego. Tak jak widzicie, zarówno poziom podstawowy i poziom rozszerzony składa się z następujących części. Rozumienie ze słuchu, rozumienie tekstów pisanych, znajomość środków językowych i wypowiedź pisemna. No więc jakie formy wypowiedzi pisemnych są na poziomie podstawowym, a jakie na rozszerzonym? Na poziomie podstawowym może być to list prywatny, e-mail, wpis na blogu lub wpis na forum, natomiast na poziomie rozszerzonym rozprawka za i przeciw, rozprawka przedstawiająca opinię, artykuł lub list formalny. Oczywiście na poziomie podstawowym podane jest jedno konkretne polecenie, na przykład list prywatny lub wpis na blogu. Nie macie żadnego wyboru, realizujecie jedno konkretne polecenie. W przypadku poziomu rozszerzonego podane są dwa tematy prac. Może być to na przykład rozprawka za i przeciw i artykuł. Wybieracie jeden z tematów i realizujecie podczas matury. Jaka jest długość wypowiedzi pisemnych? Na poziomie podstawowym w przyszłości będzie to sto do stu pięćdziesięciu słów, natomiast zgodnie z aneksem dwa tysiące dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery jest to osiemdziesiąt do stu trzydziestu słów, czyli tak jak na poprzednim egzaminie maturalnym. Poziom rozszerzony to dwieście do dwieście pięćdziesiąt słów. No i kolejna część arkusza egzaminacyjnego to rozumienie ze słuchu. Czas trwania na poziomie podstawowym to dwadzieścia pięć minut, a na poziomie rozszerzonym trzydzieści minut. Zarówno na poziomie podstawowym i rozszerzonym każde nagranie usłyszycie dwukrotnie. Jeśli chodzi o kolejną część arkusza egzaminacyjnego, rozumienie tekstów pisanych, to łączna długość tekstów na poziomie podstawowym wynosi tysiąc dwieście do tysiąca czterystu słów, a na poziomie rozszerzonym tysiąc sześćset do tysiąca ośmiuset słów.
No i środki językowe, jakie mamy typy zadań. Jeśli spojrzycie, to są dokładnie takie same typy zadań, tylko na innym poziomie. Są to zadania zamknięte wielokrotnego wyboru, a w przypadku zadań otwartych zadanie z lukami, transformacje, słowotwórstwo, tłumaczenie, gramatykalizacja lub set leksykalny. Jeśli materiał przedstawiony w tym odcinku jest dla Was przydatny i wyjaśnił Wasze wątpliwości, to poproszę o polubienie i subskrypcję kanału English Today. A jeśli chcielibyście, żebym sprawdziła Wasze prace egzaminacyjne maturalne na poziomie podstawowym lub rozszerzonym lub z egzaminu ósmoklasisty, to zapraszam do kontaktu na Messengerze. Piszcie do Aga English. Dziękuję i do następnego odcinka.